Siema kochani, jesteśmy bardzo często uwięzieni w słowach innych ludzi. Modliłam się o taką inspirację do przekazu i dopiero teraz, <laughs> a może ja myślę, że w idealnym momencie dostałam od Ducha Świętego zrozumienie tego, co się dzieje w naszym życiu i jakie ma to przełożenie na duchowość, żebyśmy to zrozumieli, co się skąd bierze. Dwa razy doświadczyłam takiej sytuacji. Raz ze strony mojego ojca, który już nie żyje, dlatego nie opowiem wam tej sytuacji, bo o koleżance też, bo tam drugą osobą jest koleżanka z podstawówki, również wam tego szczegółowo nie opowiem po to, żeby nie rozcierać tej jakby demonicznej zasadzki i też jakby nie mówić takich rzeczy, które mogłyby zidentyfikować tą osobę, tak? Ale powiem tak, że to, co stało się z moim tatą, wpłynęło na to, że u mnie wykształciła się, dzisiaj to zrozumiałam, czytając książkę właśnie o relacjach męsko-damskich i o tym, że gdy ojcowie powinni pewne rozmowy z nami przeprowadzać. I w trakcie czytania tej książki przyszło do mnie to zrozumienie, że zachowanie mojego taty wpłynęło, to były słowa, to było jedno zdanie, które sprawiło, zdanie, ale za nim poszło też zachowanie. Rozwinęło u mnie lęk przed odrzuceniem. Lęk przed odcięciem się, lęk przed odrzuceniem, porzuceniem. I ja w tamtej sytuacji miałam około 6-7 lat. A teraz mam tyle, że upłynęło 30 lat od tamtej sytuacji, tak to powiem. A więc zobaczcie, słowo wypowiedziane przez osobę, i tutaj dobrze, bo ktoś powie, że ojciec to najbliższa osoba, oczywiście, to jest rodzic, to jest ta figura autorytatywna w naszym życiu, ale to samo było z koleżanką. Tu już byłam starsza, byłam w okolicy, nie wiem, 6. klasy, czy tam pierwszej gimnazjum, bo chodziłam do gimnazjum i również zostało wypowiedziane takie zdanie, które sprawiło, że przez 18 lat, chyba i więcej to musiało być, ale coś tak koło tego, 18-20 lat, trochę się pogubiłam w liczbach, ale jeżeli miałam lat 12, To sporo upłynęło. Takiej skrajnej, niskiej samooceny dotyczącej wyglądu, dotyczącej kompleksów. Strasznych, dramatycznych kompleksów, które mnie więziły. I słuchajcie, to też było jedno zdanie. I na moim przykładzie myślę, że nie jestem jedyna. Jak bardzo zdanie, które wypowiedział ktoś, albo nam bardzo bliskie, ale to może być też ktoś, kto nie miał jakiegoś ogromnego znaczenia dla ciebie. Po prostu zostało luzem wypowiedziane zdanie, które zły, czyli szatan, wykorzystuje do tego, żeby cię więzić. Więzić. I to jedno zdanie, może jedna rozmowa, staje się takim demonem, który cię trzyma w swoich szponach. I ta sytuacja, to zdanie, to słowo jest twoim więzieniem przez wiele, wiele lat. Jeżeli tego nie wyłapiesz, nie spotkasz się z tym swoim bólem i nie znajdziesz początków tego bólu. Do mnie to przyszło po prostu dzisiaj jako objawienie od Ducha Świętego. Nie bardzo się zastanawiałam nad początkiem tej rany odrzucenia, tego lęku przed odrzuceniem, opuszczeniem, porzuceniem. I to do mnie przyszło. A teraz duchowe zrozumienie całej sytuacji znajduje się w liście do Efezjan, 6 rozdział i 12 werset i jest napisane tak. Gdyż bój toczymy nie z krwią i z ciałem, ale z nadziemskimi władzami, ze zwierzchnościami, z władzami tego świata ciemności, ze złymi duchami w okręgach niebieskich. Czyli to pokazuje, że twoim wrogiem nie jest ta osoba, która ci to powiedziała. Oczywiście w takim ludzkim znaczeniu to może być wróg, tak? Ale chodzi o to, że za tym stały i stoją dalej demoniczne siły, które po pierwsze tą sytuację spowodowały i dajmy na to, że wyszło to z ust bądź z ręki najbliższych ci osób, czyli rodziców. I słuchajcie, nie wiem, czy macie świadomość, jak to bardzo pokoleniowo idzie. Wasi rodzice mogli zrobić wam krzywdę, dlatego że sami byli krzywdzeni i nie znali po prostu innej drogi. Dla mnie, oczywiście my możemy czuć złość wobec tej sytuacji, ale po głębszym namyśle zobaczycie, że to jest mniej więcej jakby kultywowanie w sobie złości na tych rodziców, to jest mniej więcej coś takiego, jak bycie złym na niewidomą osobę, że poszła tą drogą, tak?
No, oni nie byli świadomi, bardzo często nie byli świadomi, bo o błędzie, takim błędzie, że złośliwości mówimy wtedy, kiedy ktoś celowo i umyślnie robi ci krzywdę. Wie, że to robi, a wie, co ci to jakby sprawia, jaki ból i dalej to robi. To jest świadome zachowanie. Natomiast bardzo często to, co nas uwięziło, to jest nieświadomość naszych rodziców. I powiem wam tak, w sytuacji mojego taty mogło to wynikać z tego, że sam nie miał wzorców, jak być kochanym. Bo na tyle zgłębiłam historię rodziny, że wiem. Natomiast u mojej koleżanki taka jakby zdanie, które wyleciało z niej samej i chyba ją samą zaskoczyło, mogło być rezultatem też jej kompleksów, bo w tamtym czasie miała powody do tego, że mogła być osobą zakompleksioną. Więc zrozumienie tej całej sytuacji mi osobiście bardzo pomaga, a zwłaszcza rozumienie tego w duchowy sposób, że za tym, co się wydarzyło, nie stały te osoby bezpośrednio, tylko zły wykorzystał ich traumy, ból, to, co im samym się zapisało w podświadomości, w taki sposób, że oni podzielili się tym z tobą i zrobili to najprawdopodobniej nieświadomie, bo to była jedyna droga, jaką znali. Jeżeli na przykład, nie wiem, twój rodzic nie poświęcał ci czasu i zawsze tylko mówił, dobra, za chwilę, dobra, za chwilę, ja nie mam czasu, ja muszę lecieć do pracy, ja tego, a ty zwyczajnie chciałaś porozmawiać z tym, nie wiem, ojcem, dajmy na to. Ale ten ojciec słyszał wiecznie, że mężczyzna, że ojciec ma dostarczać pieniądze do domu. I ten ojciec nie widział jakby twojego pragnienia spędzenia z nim czasu, bo był tak zajęty wypełnianiem tego, co mu nakładziono do głowy, że robi prawdziwy ojciec, czyli zarabia pieniądze, czyli dostarcza kasę, sprawia, że niczego ci materialnie nie zabrakło, ale zabrakło ci najważniejszej rzeczy, czyli tej miłości, tej troski, tego zainteresowania. Co chwilę może byłeś osobą gaszoną, taką odpychaną, dobra, idź, daj mi spokój, nie teraz, za chwilkę, przyjdź za godzinę i tak dalej, za godzinę było już co innego i tak dalej, i tak dalej. I takie zachowania, mimo że to nie jest jakaś obiektywna krzywda, ale jednak się stała. I ona się stała za przyczyną czego? Za przyczyną złego, który nakładł twojemu ojcu kłamstwa. Kłamstwa, bo nie takim, oczywiście Przynoszenie pieniędzy i dbanie o materialne zaopatrzenie domu jest również zadaniem ojca, ale przede wszystkim jest to bycie w życiu swojego dziecka i nawiązywanie z nim relacji i więzi. To właśnie po to jest ten materialna część, aby dopiero, znaczy najpierw mamy więź, a potem dostarczamy tej osobie jakby środków w takiej kolejności, a nie odwrotnej. Ale jeżeli szatan to wykorzystał, no to może cierpisz właśnie przez to. I ile ludzi, tyle przykładów. Pamiętajcie, żeby się wyzwolić z tego, bo to nie ta osoba prawdopodobnie zrobiła ci z premedytacją krzywdę, tylko szatan chciał cię uwięzić.